To ja, walczący teraz o własne życie podczas spływu kajakowego w Entrevaux. W tym sezonie nie jeden raz przekraczałem własne granice, testując dla Was najlepsze atrakcje, żeby móc Wam szczerze odpowiedzieć, czy to bezpieczne.
Nie wiem, co to w ogóle było, ale... Kajaki, no to było coś!
A wszystko zaczęło się właśnie od tego spływu. Ale może najpierw cofnijmy się troszkę do momentu, zanim w ogóle wsiadłem do tego kajaka. Początkowy plan był prosty. W malowniczym Entrevaux we francuskich Alpach mieliśmy wskoczyć do 10-osobowych pontonów, czasem pomachać wiosłami, ale ogólnie to zdać się na sterniku. Jednak w wyniku niskiego stanu wody nasz środek transportu został, powiedzmy, zaktualizowany. Okej, jedna grupa właśnie już zaraz będzie płynęła, my płyniemy za momencik.
Jak nastawienie przed kajakiem? Let's go!
Okej, zaczyna się robić poważnie. Ekipa rozdaje kaski, wszyscy zakładają kamizelki. Kamizelki, które wyglądają, jakby miały wytrzymać zderzenie z tankowcem. A wstępnie wprowadzenie brzmi dosyć surowo, bo podejrzewam, że dlatego, że jest po angielsku, bo jakby było po francusku, to by brzmiało bardziej miło. Wiecie, takie allez, allez, mon ami, a nie you must do this. I teraz hit. Musimy mieć na sobie pianki i buty sportowe. Nigdy w życiu na spływie nie miałem tak profesjonalnego wdzianka. Zazwyczaj to były raczej klapki, shorty i puszka zimnej coli zero. Czuję się jak na szkoleniu komandosów, a nie jak youtuber na wakacjach. Dobra, wbijam do mojego kajaka, wygląda trochę niestabilnie, ale co, nie dam rady, widzimy się na mecie. Początek spływu był, łagodnie mówiąc, zaskakujący, bo zaliczyłem wywrotkę jako pierwszy i to w pierwszej minucie. Jak widzicie, pozostałym też nie szło o wiele lepiej. Każdy z nas toczył osobistą batalię z własnym kajakiem, rzeką i chyba ogólnie z prawami fizyki. A najgorsze było to, że mimo dobrej kondycji tak machałem wiosłem, że czułem, że zaraz zabraknie mi sił, a przepłynęliśmy może 300 metrów. 300! To nie zapowiada się dobrze.
Jest źle.
I w tym momencie pojawił się pierwszy postój, do którego dopłynęliśmy resztką sił. Tam też zaczęło się prawdziwe szkolenie. Słuchajcie, mam taką teorię, że ci francuscy instruktorzy to geniusze zła, albo przynajmniej psychologii. Specjalnie dali nam najpierw spróbować, nie zdradzając zbyt wiele, żebyśmy totalnie polegli, bo przewidzieli, że będziemy ich znacznie lepiej słuchać w momencie, gdy zaczniemy mocno potrzebować ich wskazówek. I mieli rację, bo byliśmy wpatrzeni w nich bardziej niż w najnowszy sezon Wednesday.
I wtedy padły też słowa, które totalnie zmieniły wszystko, bo instruktorzy wytłumaczyli nam, że wcale nie trzeba machać wiosłami walcząc o życie, że nawet nie jest to zbyt dobry sposób na skręcanie, żeby wiosłować. I że właściwie to jak chcemy, to możemy się nawet położyć w tym kajaku i czekać, aż rzeka nas sama poniesie, a jeśli już potrzebujemy skręcić, to wystarczy włożyć wiosło z odpowiedniej strony i traktować je jako ster. I mimo że nie brzmi to jak nic odkrywczego i na pewno wiedzieliśmy o tym wcześniej, to dopiero wtedy to do nas dotarło i był to totalny game changer. Mieliśmy też szkolenie, co robić, gdy wypadniemy z kajaka, co jak się okazało niektórym bardzo się przydało i ogólnie było to mega zabawne, więc rozluźniło trochę tą napiętą sytuację.
Wszyscy umieją, teraz tam się robi jakiś w ogóle pociąg. Ja zdałam, Julki zdały, Mary zdała, czyli wszyscy żyjemy.
Po szkoleniu nagle ta sama rwąca rzeka, z którą totalnie nie mogliśmy sobie poradzić, okazała się tak lajtowa, że to był szok. Nawet w najbardziej wydawałoby się niebezpiecznych fragmentach bez trudu mogłem przepłynąć tyłem, koncentrując się bardziej na stabilizowaniu kamery niż na sterowaniu wiosłem.
Ło. Można nawet po tym najbardziej wzburzonej wodzie siedzieć sobie, nie robić totalnie nic, tylko odpoczywać i tak możemy płynąć w pełni bezpiecznie, a jak chcemy bardziej powalczyć z wodą, to wtedy można użyć wiosła.
Pozostali również świetnie się bawili, a wszelkie wywrotki wywoływały raczej śmiech niż strach. I ogólnie to każdy czuł, że ma już pełną kontrolę nad kajakiem. A nawet jak działo się coś niespodziewanego, to był to raczej zabawny content niż dramatyczna walka o życie.
Bezpieczne pływanie działa.
O.
Parę osób chciało mnie brać do siebie na kajak. Super pomysłem.
Widzowie, właśnie Mati ratuje Hanię, znaczy ratuje ponton Hani. Hania została sama z wiosłem.
Jest super. Jakie fajne, to jest taka glinka, nie? Zieloną glinkę zawsze daję po kwasie salicylowym.
Julia płynie pod prąd.
Fajnie, jest mega! Co chwilę coś nowego! Jakieś fale, tutaj mnie porywa wiatr!
Oczywiście nasi francuscy instruktorzy cały czas byli obok i jak tylko coś poszło nie tak, to zaraz pojawiali się gdzieś blisko, żeby upewnić się, że na pewno nie potrzebujemy pomocy.
I wiecie co? Byłem w jednoosobowym kajaku, płynąc po rwącej rzece Var, by the way, tej samej, która wypływa w Nicei, a czułem się tak bezpieczny jak dziecko w wózku. Ale emocje można było kroić nożem. To jest na pewno jedna z najlepszych i najbardziej satysfakcjonujących atrakcji, na jakich kiedykolwiek byłem. W ogóle Energylandia przy tym to brzmi jak żart. A najlepsze jest to, że przeżywanie wspólnie tylu emocji, od paniki, przez zwątpienie, po czystą euforię, to sprawia, że ludzie stają nam się bliżsi. I mimo, że był to początek obozu, to czułem, że byliśmy już naprawdę mega zgrani. I wiem, przyznaję się, większość osób znałem już od kilku lat, ale pojawiło się też dużo nowych osób i zazwyczaj taka pełna integracja trwa kilka dni, a tu wystarczył jeden spływ i już każdy czuł się integralną częścią zespołu. Wow, po prostu wow!
Super jest! Polecam każdemu.
Ale to było mega śmieszne.
Opowiedz mi o twoich wrażeniach.
Dobrze,
Powiedz do kamery, za co przepraszasz Magdę? Wytłumacz się.
Za to, że zawsze byłam po... <laughs> Nie no, ty się przyznaj, to ty zrobiłeś.
Co zrobiłem?
Magda wypadła z kajaka i trochę się też przyczyniła.
I jest szansa, że to było lekko z naszej winy.
I płynęła, i płynęła, i płynęła. A później po Magdzie.
Magda pływa tak dobrze, że niepotrzebny jej kajak.
I to było w ogóle kraksa roku?
Bardzo fajnie. Ale super się było, no.
Bardzo fajnie.
A w porównaniu z zeszłorocznym raftingiem?
Nie, to rafting był lepszy.
Rafting był lepszy?
Nie, żartuję. A kajaki, no to było coś! Czad.
Tak, na nową atrakcję. Przez przypadek tak naprawdę, bo miałem być pontony klasycznie. Ze względu na mały stan wody, podobno mały stan wody, zaproponowano kajaki.
Po kajakach mieliśmy jeszcze trochę czasu w Entrevaux, więc mogliśmy na spokojnie powymieniać się historiami, które działy się podczas spływu.
O, teraz jest tam na przykład, też się był tam, on się teleportuje. Piękny zamek, który jest warty zwiedzenia. Kocham cię, Mary, jak będziesz to oglądała.
W tym Entrevaux siedzieliśmy właściwie do późnego wieczora i był to taki bardzo erowy pomysł w stylu Ery Wyzwań, czyli biura, z którym najczęściej jeżdżę, bo oni łączą właśnie takie atrakcje oparte na doświadczaniu czegoś nowego z tym, żeby poznawać jak najwięcej i zwiedzać ciekawe miejsca. Ale wróćmy do najważniejszego pytania, czyli kwestii, czy to w ogóle bezpieczne. I chciałbym być z wami szczery. Pojechałem na spływ z grupą ponad 50 osób i faktycznie u niektórych pojawiły się jakieś otarcia czy małe siniaki, więc na pewno nie jest to sport aż tak bezpieczny jak, nie wiem, szachy. Na skali bezpieczeństwa umieściłbym go w podobnym miejscu jak piłkę nożną czy trekking. Czyli bezpiecznie, ale mogą zdarzyć się drobne urazy. Jednak tym, co odróżnia spływ kajakowy w Entrevaux Od piłki nożnej czy trekkingu to o wiele większe emocje. To jest coś niesamowitego, co moim zdaniem każdy powinien przeżyć. Gwarantuję, że zrobi to na Was ogromne wrażenie.
Nie czujecie się jakoś niebezpiecznie?
Nie, nie wypadłyśmy.
Ani razu. Wszystko bardzo bezpieczne.
Bardzo.
Polecamy.
Wszystkie paznokcie, wszystkie mam już całe 10.
Mi też. Łapek nie miałam. Ale
Nie wywaliłyśmy się ani razu.
Dajcie znać w komentarzach, czy byliście kiedyś na takim spływie, albo czy chcecie jechać, na przykład w przyszłym roku, razem ze mną i Erą Wyzwań. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim osobom, które pomagały mi w tym filmie i Wam za obejrzenie tego materiału do końca i każdą łapkę w górę. Elo!